Wydarzenia to jest zbiórka na rehabilitację, na badania genetyczne i na leczenie Marty, bo jest ono bardzo drogie. Obecnie jesteśmy na etapie badań genetycznych, które niestety większość w Polsce nie są refundowane. Skąd pomysł? Pomysł spontaniczny i w sumie spontaniczne pomysły są najlepsze według mnie, no bo w dzisiejszych czasach trudno jest nazbierać zbiórkę na internecie, na jakimkolwiek portalu takim charytatywnym. Więc żebyśmy zdążyli zrobić do czerwca badania genetyczne, z tego względu zorganizowaliśmy ten festyn, a dzięki pomocy browaru, jak również tutaj panów policjantów, Straży Miejskiej i wszystkich tutaj, którzy nam pomagają, panów ze Straży OSP Pastwiska i jak również patronatu pana starosty, za który bardzo dziękujemy, pani burmistrz, która też ma do nas dotrzeć lada dzień, i również pani z Bielskiej Szkoły Tyszkiewicza, też tutaj jest, też mamy patronat. Udało nam się jakoś trochę rozreklamować to dzisiejsze wydarzenie, no i mamy nadzieję, że pogoda się w końcu zmieni, przestanie padać i będą się ludzie bawić dobrze i uda się nam zebrać pieniążki.
Atrakcji wiele, nie? Bo jest muzyka, koncerty i dla dzieci zawsze też coś można tutaj spotkać.
Tak. Tak, atrakcji jest bardzo wiele. Mamy cztery zespoły tutaj, w tym jeden zespół to jest młody chłopak, który debiutuje teraz. Obecnie Young Dark będzie śpiewał z Olą. Mamy tutaj dużo i losów, i będzie licytacja fantów na scenie. Mamy kiełbaski, mamy grochówkę, bigos, kawa, herbata. Jest tutaj już dmuchaniec mamy panów ze straży pożarnej, gdzie można zrobić sobie zdjęcia w aucie strażackim, panów z policji, gdzie też można sobie zdjęcia porobić w mundurach czy z panami. Mamy policyjnego sznupka, więc myślę, że atrakcji jest naprawdę moc. Gorąco zapraszam i mam nadzieję, że pogoda dopisze i nie będzie już padać i że wszyscy będą zadowoleni. Martusia jest pod opieką Fundacji z Bielska Serca dla Maluszka, która też nam tutaj pomaga dzisiaj.
Jeśli ktoś by chciał przekazać datek, to właśnie na stronie fundacji pod numerem 2121 można Martusię znaleźć i tam są opisane krok po kroku, jak można na nią przekazać darowizny. Można również tutaj dzisiaj do puszek wrzucać datki na całym festynie praktycznie, jak również licytować i losować fanty. Wszystko będzie przekazane na Martusię na leczenie i rehabilitację.
Wszystkich serdecznie. Witamy na festynie charytatywnym dla tej małej, pięknej osoby, która tutaj z nami jest, Marta, dzielna wojowniczka, która zmaga się z wieloma trudnościami i towarzyszącymi chorobami. Od początku ten mały człowiek musiał walczyć o każdy oddech, tak? Słuchajcie, wyobraźcie sobie sami, jak to jest. My oddychamy, czujemy się, że to jest normalna rzecz, a ta dziewczynka walczyła o każdy oddech. O, teraz będzie super. Okej. Wielkie brawa dla Marty. Mam nadzieję, że jak zrobi się pogoda, będzie nas tutaj dużo, dużo więcej. Szanowni, bardzo serdecznie witam pana starostę Mieczysława Szczurka. Dzień dobry, kłaniamy się. Witam panią Ewę Madon, rektor Bielskiej Wyższej Szkoły imienia Józefa Tyszkiewicza. Panią Sylwię Zielińską, dyrektor administracyjny Wyższej Szkoły Administracyjnej. Dzień dobry, witamy. Witamy panią dyrektor Szkoły Podstawowej nr 5 w Cieszynie, panią Danutę Łubaj. Witamy panią Joannę Gawlas, nauczycielkę Szkoły Podstawowej nr 5 w Cieszynie. I przede wszystkim witamy pana Adama Leda, dyrektora browaru w Cieszynie, dzięki któremu możemy tutaj się spotkać i możemy wspólnie się bawić. Wielkie brawa dla niego. Szanowni Państwo, już na samym początku chciałem podziękować wszystkim występującym, którzy robią to charytatywnie z serca dla Marty. Dziękuję zespołowi każdemu, który tutaj dzisiaj wystąpi, a naprawdę będzie ich sporo. Zaczniemy od tych wspaniałych ludzi, którzy stoją i przyjechali aż z Jasienicy do nas. Wielkie brawa dla nich. Blach kapela. Zaraz ich usłyszycie. Dziękuję zespołowi Preludium, który wystąpi na samym końcu i będzie nas bawił do późnych godzin tutaj na browarze. Dziękuję Jerry Brass Band i dziękuję zespołowi Young Dark, który wystąpi razem z Olą i myślę, że to będzie coś fajnego również dla wszystkich.
Jeśli już dziękujemy, to podziękujmy od razu Komendzie Policji w Cieszynie, Straży Miejskiej w Cieszynie. Dziękujemy Akademii Piękna Maromi Monika Szuta. Podziękowania ślemy również dla Banku PKO, dla wspaniałej ekipy Park Really Team z Kaczyc. Brawo dla nich! Będziecie mogli ich tutaj usłyszeć i wylosować naprawdę niesamowite vouchery, ale o tym będzie później. Podziękowania kierujemy także dla wójta gminy Hażlach Grzegorza Sikorki, a także dla pani sołtys Kończyc Małych Izabeli Brachaczek. Dziękujemy wspaniałym paniom z koła gospodyń z Kończyc Małych, a także dla Ochotniczej Straży Pożarnej Pastwiska, która później pokaże nam niezły występ tutaj. W imieniu rodziców, którzy tutaj ze mną stoją, chcieliśmy z całego serca podziękować dziadkom Marty za wsparcie i za pomoc. Dziękuję wszystkim sponsorom. Słuchajcie, jak widzieliście plakaty, tych sponsorów jest masa. Nie będę tutaj wszystkich wymieniał, bo naprawdę jest ich ogrom. Wielkie dzięki za wasze serce. I witamy naszą maskotkę. Brawo dla maskotki! Brawo dla Sznupka. Szanowni, z mojej strony tyle. Chciałbym teraz poprosić pana starostę o kilka zdań wprowadzenia. Dziękuję.
Szanowni Państwo, drodzy zebrani, każda działalność charytatywna ma to do siebie, że działamy na rzecz kogoś, na rzecz kogoś, komu jest gorzej, trudniej, a dzisiaj dzień jest szczególny, bo mamy, tak jak tutaj już padło, wspaniałą małą wojowniczkę i myślę, że wspomóżmy ją ofiarnością, wspomóżmy dobrym słowem, ale przede wszystkim wspomóżmy sercem. To będzie najważniejsze dla tej pociechy rodziców i dla samych rodziców. A dla tych wszystkich, którzy mają pełne sakiewki, to rozwiążcie i dajcie z siebie wszystko.
Dziękujemy bardzo. I chciałem jeszcze poprosić tutaj dyrektora browaru również o krótkie przemówienie. Zapraszamy, panie Adamie.
Witam Państwa bardzo serdecznie. No ja niewiele mam do powiedzenia. Chciałem przede wszystkim pogratulować niesamowitej zdolności organizacyjnej rodziców małej Marty. My wszyscy jesteśmy pod wielkim wrażeniem, że udało jej się tak Świetnie to zorganizować. Browar, jak już wielokrotnie wspominałem, to jest nasza wspólna przestrzeń kulturalna, jak się okazuje również i dobroczynna, więc ja bym bardzo prosił, żebyście Państwo otworzyli swoje serca, wsparli Martę i jej rodziców. I mam nadzieję, że jak muzyka zabrzmi trochę głośniej, to pojawi się tutaj więcej ludzi, którzy byli przestraszeni pewnie trochę pogodą, no ale zgodnie z pewnymi serwisami pogodowymi miało przestać padać o godzinie 14, no i tak się stało. Także.
Wczora rano moja frajarenka uleciela jak ta holubienka. To wigdete holubienka leta, można, że je aż na końcu świata. Kto wigdete holubienka leta, można, że je aż na końcu świata. Można, że je negde za horama, można je tam holubienka sama. Co gdyż ale z innym powidacji, co gdyż druhy blady jej glasi, co gdyż ale z innym powidacji, co gdyż druhy blady jej glasi.